Witam, witam z tej strony Deneon Matka. Dzisiaj nagrywamy FIFA piętnaście Ultimate Team. Otwieranie paczek. Yy, dzisiaj kupię yy, coinsy, więc będziemy otwierać duże paczki na pewno też. Ale na razie potwieramy tylko te za siedem i pół. Co w pierwszej paczce? Pizarro. Yy, to do klubu sobie damy. To jest Niemiec, a reszta Quicksell. Następna paczka. Gillette. Quicksell. Następna paczka, a co w niej? Może, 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 może? <sighs> Żadna czarna karta. Następna paczka. I co nam zakręci ten pan z brodą? Nic takiego. I kolejna paczka. Może teraz, w tej chwili właśnie trafił nam się Gündogan. No to Gündogan. O, to damy Redmit und Gündogan Aktion jest. No, czyli już coś zyskaliśmy. Niedużo, nie wiem czy pięć tysięcy, ale jednak coś. A, a Saga coś takiego, jakiś murzin. Następna paczka, a w niej co będzie? Brahami. Quixel. Yy, ja bym chciał powiedzieć, że dzisiaj około milion, no cztery miliony, gdzieś tak, cztery, dwa. Bo nie wiem, czy kupię za dziesięć, czy za piętnaście. Za piętnaście mam cztery miliony końców. Więc pootwieramy sobie trochę tych paczek. Będę wrzucał tam, nie wiem, pięciominutowe filmiki. Jeszcze dwie paczki. W niej na halu, czyli gówno, murzyn i następne, i ostatnia paczka nam pozostaje. I co w niej będzie? Nie będziemy przewijać teraz w ogóle, niech się zakręci. I w ostatniej paczce jest nic. No i nic nie trafiliśmy takiego, co, co by miało znaczenie. Otworzymy sobie jedną paczkę srebrną. Może trafimy jakąś srebrną kartę w nich, porządną. Y, y. Nic, dosłownie nic. Dobra, to ja będę się z wami żegnał. Na razie, cześć.